Dobry wieczór, słuchamy.
Czołem kamraci, czołem Wojtuś, czołem Marcin.
Czołem, czołem dziewczyno.
Krista z tej strony, no.
Krista, dzwoni nam ze Śląska, Krista to jej dziołcha zajebista.
<laughs>
<laughs>
Powiedzmy. <laughs> No, zajebista.
Wal dziewczyno, wal, wal.
Zajebiści są wszyscy ludzie, co walczą no, o Polskę, o nasze prawa.
O nas, o nas i o nas, i o nas, tak jest.
O nas, właśnie, właśnie, właśnie.
Dawaj dziewczyno.
Dzwonię, bo odnośnie Domostawy mam autokar, kwota 110 zł, Chorzów, okolice Śląska, żeby się ludzie zgłaszali, no bo właśnie ta kwota jest adekwatna do tam jest 57 miejsc, więc ludzie się zmieszczą, bo będzie od nas Wataha Śląskich Kamratów i jeszcze się tam mają ze Sosnowca też ludzie, no także powoli się zgłaszają, ale jak ktoś jest chętny, to zapraszam.
Możemy podać twój numer?
Telefon podać, tak, telefon podać na
To dyktuj, dyktuj, Marcin pisze. Dyktuj, Marcin pisze.
661 293 739. I wysłać mi SMS-a i ja oddzwonię, bo nie zawsze mogę odebrać.
Tylko kamraci.
Napisz SMS-em. Napisz najpierw SMS.
Tylko kamraci, prosta zasada.
No.
Jak któryś napisze w SMS-ie, zobowiąże się do tego, że siada do autobusu i za to płaci, to nawet jak nie jedziesz, to masz zapłacić.
Tak.
Niestety.
Tak jest, bo człowiek nie...
Tutaj nie ma żartów.
Ja tak wpadłam nieraz, że no, ludzie nawet nie odbierali potem ode mnie telefonów, nie?
Tym bardziej, że taki autobus fantastycznie załatwia naprawdę komunikację.
No, no.
Jedziesz i...
No, bo to jest i wygoda, i jest ubikacja, i klima, i wszystkie wygody, i internet, i te wszystkie, bo to są nowoczesne autobusy.
Tak. Tak.
No, także no, zawiezie, przywiezie, tak jest.
I się jedzie wycieczka, a poza tym wiesz, jak kiedyś mi się zdarzyło jechać autobusem, chociaż zdarza mi się często jeździć samochodem, to jest jakieś ciekawe zjawisko, że z wysokości tego autobusu inaczej się postrzega tę drogę.
No.
Inaczej, nie?
Tak jest, inaczej, no.
Inaczej, a mimo że jeździsz i nagle się okazuje, jaka ta Polska jest piękna.
No właśnie, właśnie.
A muszę ci, Krista, zacytować komentarz z czatu, bo on się ma do
Ostatnia...
Aha.
tego, co ja o tobie powiedziałem.
Ta.
Ja, Marcin, moś recht synek, Krista jest... Jak, a czemu to mi się teraz nie...
Ja, Marcin, masz recht, synek, Krista jest jedyna.
A wcześniej mi się to rymowało.
W myślach ci się zrymowało.
A i się zesrało.
<laughs> Ty, ale nic się nie martw, ja też widziałem rym.
No, richtig to jest racja, nie? Racja, no jak.
Też widziałem ryb.
<laughs> No, także zapraszam kamraci serdecznie, dzwońcie, wysyłajcie SMS-a, ja odzwonię.
O której byłby wyjazd, Krista, powiedz, o której byłby wyjazd?
No, 5:36 rano, bo tam trzeba być przed 11, żeby na tych parkingach się za gdzieś tam, bo tam dostałam te namiary na te parkingi, bo tam będą wyznaczone, także no trzeba to tak właśnie zorganizować, żeby zdążyć.
Mhm.
No, mnie się wydaje, że to jest sam raz tyle godzin, bo jak to się o 11 zaczyna, no to żeby tam już przed 11, przynajmniej o wpół do 11 być, nie?
Dobra. Dobra.
No, także
Oflagować się, oznakować się, jak Pan Bóg przykazał,
tak jest,
I
według kamrackiej mody.
tak jest,
pamiętajcie, że tam przede wszystkim jedziemy uczcić pamięć tych ludzi i być aktywni w czasie otwierania, odsłaniania pomnika, który jest bardzo ważny dla historii Polski, a nie po to, żeby promować jakąkolwiek organizację polityczną.
tak jest, tak jest, tak jest.
Po prostu kontynuujemy to, co zaczęliśmy.
O właśnie.
Nie jest to miejsce do promowania się, tylko do upamiętnienia.
Tak jest. Szanujmy miejsce
Tak.
Ale to nie
do upamiętnienia.
znaczy, że chowamy swoje znaki i swoją tożsamość.
Nie, nie, nie.
Wręcz przeciwnie.
Natomiast to jest miejsce do upamiętnienia, a nie do
Tak, wręcz przeciwnie.
Do upamiętnienia, tak.
promowania.
No i w celu tego upamiętnienia mi się wydaje, że warto, żeby wszystkie te organizacje, bo jesteśmy po prostu wszyscy Polakami, żeby się po prostu zaczęli jednoczyć, bo miejsca w Polsce jest dużo dla nas wszystkich, nie? No także nie to, żeby jednoczyć się, że jako jedność tam, nie?
Tak.
Ale po prostu żyć w zgodzie, żyć w zgodzie, a nie jakieś tam dziwne aluzje, bo ty to, ty tamto, ty owanto, no i.
Ty ciuliku, nie?
No, ja. <laughs>
Dobre.
No, także, no, tyle to no,
Dobre, Krysta. Trzymaj się, dziewczyno.
Niech ci się darzy.
Pozdrowienia dla pana Hutnika.
wzajemnie, wzajemnie, wzajemnie.
No. Czołem.
Dzięki i czołem Wielkiej Polsce.
Widzimy się. Czołem. Czołem Wielkiej Polsce.
Tak jest, czołem.